Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Cities Skylines. Co dzisiaj chciałbym wybudować? Dzisiaj przeszedłbym sobie na tą stronę tej rzeki i stworzyłbym pierwszą strefę biurowców I T w naszym mieście. Yy, Mam nadzieję, że to jakoś ciekawie będzie wyglądać, szczególnie tutaj za tym stadionem, jak już sobie jacyś turyści wysiądą z tramwaju czy tam z metra. No nie wiem, stąd może bardzo tego nie będzie widać, chociaż te wieżowce mogą, no myślę, nie no, będzie je widać, będzie je widać jak najbardziej, tutaj z tego ronda też fajny widoczek powinien być. E, tylko że tutaj już potrzebowałbym sobie raczej odblokować kolejną krateczkę, żeby na spokojnie budować. To będzie gdzieś właśnie w tych okolicach. E, też tam dalej raczej chyba za bardzo nie będę szedł, tylko właśnie gdzieś, no, no gdzieś tutaj. Tą drogę, tą drogę zamieniłbym sobie może na jakąś taką drogę krajową, czy, czy coś w tym stylu. Takie coś tutaj bym dał, taką drogę krajową, bo to w tym momencie to jest jakaś, jakaś taka dziwna droga. Myślę, że ona słabo by wyglądała y, tutaj w tej strefie biurowej, to znaczy w samym środku, czy w samym środku chciałbym mieć taką drogę? No zobaczymy, zaraz zobaczymy, najwyżej, y, najwyżej się ją zamieni. Na razie taki fragmencik, tylko tutaj właśnie przez środek. No tylko, że nie chciałbym, żeby oni do tej strefy biurowej dojeżdżali aż stąd, więc jak najbardziej będzie tutaj trzeba jakiś most zrobić, jakieś połączenie z tym tutaj osiedlem i zrobiłbym to sobie raczej jakąś taką wąziutką drogą. Tutaj tędy, powiedzmy, na jakimś mostku, tylko czy to bym chciał na jakimś zakręcie? Tak, to może być na jakimś takim drobnym zakręcie. Tutaj sobie już z tego zjedziemy na zero i to jakoś bym, to jakoś bym tutaj do tej drogi podłączył. Powiedzmy, że tak i tak. Okej, też żeby to jakoś takie super proste nie było. Teraz ten most może mi się za bardzo nie podoba. Pierwsze co, to trzeba by to troszeczkę tutaj obniżyć. Fajnie ten tramwaj tutaj wygląda, jak przejeżdża. Pytanie, czy tam kiedyś będę chciał tramwaje. To się okaże. Na razie myślę, że takim głównym środkiem transportu w tamtą stronę to będzie metro, bo to mi najłatwiej będzie zrobić. A co dalej? To się jeszcze wymyśli. Okej, troszkę niżej ten most, tak. To bym chciał jeszcze może troszkę przesunąć, bo to nie musi być aż tak daleko. A po co, po co wy tu jedziecie? Aha, wiem, bo oni sobie już tutaj pewnie skracają drogę. Tam jest chyba jakiś wyjazd z miasta czy coś? Możliwe? Gdzie wy jedziecie? A tu jedziecie, dobra. Czyli się może okazać, że powstał dla nich jakiś skrót na tą strefę fabryczną. Nie będą musieli się pchać tutaj przez całe to miasto, yy, tylko pojadą tędy. Nie wiem, czy to jest super pomysł, czy to się jakieś korki tu nie porobią. Yy, no zobaczymy. Okej, to sobie jakoś tutaj wygładzę, to mi się troszkę nie podoba. Powiedzmy, że w ten sposób. Yy, Za wysoko chyba troszkę ten most, chyba troszkę za wysoko. Może ja to obniżę. I też, żeby zbędnie nie przedłużać, najwyżej jak tutaj coś będzie krzywo, to sobie to poza odcinkiem poprawię. Na razie ważniejszą rzeczą byłoby zrobienie tej strefy, czyli jakąś taką prostą drogę bym sobie wziął, tylko właśnie nie wiem, czy to jest dobry pomysł, że to, żeby to było z pasem zieleni. Raczej bym to sobie zrobił, o, w ten sposób. Dobra, myślę, że tak to będzie lepiej wyglądało. No i jakąś w miarę standardową siatkę. Tu i tak będą jakieś wieżowce stały, to nie jest jakaś taka strefa małych domków, żeby tu jakoś bardzo kombinować. Myślę, że właśnie taka dosyć standardowa siatka z jakimś drobnym odstępem, jak najbardziej. Można by ją też troszeczkę tutaj urozmaicić, na przykład hmm, może troszeczkę bliżej coś takiego, powiedzmy, że tutaj kawałeczek dalej, ok, coś w tym stylu. To bym sobie poprowadził na przykład gdzieś dotąd i w ten sposób, dobra. Coś takiego. Teraz dalej, to by mogło jeszcze kawałek pod te góry iść. Jest tutaj jeszcze troszkę płaskiego terenu, jest. Jak najbardziej to może jeszcze kawałeczek dalej iść. Tutaj tak, okej, czy tutaj, tutaj też można by zrobić coś podobnego właśnie, żeby już iść pod takim kątem gdzieś w stronę tamtej drogi. Tylko to bym sobie chciał jakoś może tutaj wymierzyć, żeby to ładnie wyglądało. Jeszcze kawałeczek dalej i na przykład w ten sposób, tak i tak. Chwilka, bo się gra zapisuje. Jak to wygląda? No myślę, że może być. Taka troszkę dłuższa ta droga tutaj pod kątem będzie. To oczywiście sobie połączę z tą główną drogą, żeby mieli jak wjechać. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? No nie, to się, to się jakiś skrót serio zrobił dla tych ciężarówek. Yy, może ja w takim razie pomogę im troszeczkę, żeby oni nie jeździli tutaj taką byle jaką drogą. Yy, zrobimy im tutaj już porządną drogę krajową. Może oprócz tego fragmentu, bo to jest na razie poza granicami miasta. Yy, a też nie chcę może na razie tego tam jakoś zmieniać. Czy te elektrownie mi się odłączyły? Chwila. Możliwe, że je będzie trzeba przesunąć i postawić w to samo miejsce? Okej, dobra. <laughs> Ciekawe. Yy, proszę bardzo, mamy to, czy nie mamy tego? Mam nadzieję, że one i tak będą prąd produkować. Najwyżej coś się <laughs> potem z tym jeszcze wykombinuje. Yy, w ogóle, skoro tutaj teraz będziemy mieć jakiś większy ruch, jaką tu jest prędkość dozwolona? dziewięćdziesiąt. No teoretycznie, jakby oni tutaj dalej już sobie sto pojechali, to to też nie będzie jakimś wielkim problemem. Yy, to nie jest jakiś teren zabudowany, droga krajowa, wszędzie pusto, więc sto jak najbardziej można jechać. Yy, no a już tutaj dalej za tym skrzyżowaniem, no to troszeczkę wolniej. Yy, możliwe, że kiedyś będzie tutaj trzeba coś lepszego z tym skrzyżowaniem zrobić, no, żeby ta droga krajowa gdzieś tam dalej na przykład szła, tutaj jakiś wiadukcik górą.
No, no zobaczymy, zobaczymy. To wszystko zależy od tego, jaki ruch tutaj w tej okolicy będzie. Teraz wezmę sobie znowu tą taką drogę i spróbuję jeszcze coś tu pokombinować, żeby to w miarę ciekawie wyglądało. No i mi się wydaje, że to tak by można zrobić. Okej. No ciekawa ta strefa, ciekawa. To można by jeszcze tutaj podłączyć i w środku powstało nam piękne kwadratowe rondo. Tak, kwadratowe rondo troszeczkę tak jak w pierwszej serii mojej Citiesów. Kwadratowe rondo na wjeździe do miasta. Tutaj będzie takie kwadratowe rondo w środku. Tutaj teoretycznie jakiś plac można by zrobić, czy coś takiego. Naokoło wieżowce mogłoby to ciekawie wyglądać. Zobaczymy, zaraz, zaraz zobaczymy. Tylko jeszcze te drogi poprowadziłbym sobie tutaj może dalej. A jeśli chodzi o tą strefę przy tej drodze krajowej, to ona mi jest niepotrzebna, tylko mi będzie psuła kratki od tamtych dróg, więc tego od razu się pozbędę. Tutaj, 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 ok, na razie chyba tyle wystarczy. Dobra, mogę to jeszcze dalej jakoś poprowadzić. Teraz, jeśli chodzi jeszcze o tą drogę, tutaj chyba za blisko nie będę już podchodził, bo jest ta góra, ale można by na przykład stąd jeszcze wyjechać i zrobić sobie coś takiego. Tutaj jakiś wjazd, tu w środku mogłyby teoretycznie jakieś parkingi być. Tak, wydaje mi się, że to jest dobre miejsce na jakieś parkingi. No i co? Myślę, że na razie tyle wystarczy, żeby, <laughs> żeby coś też zacząć budować, a w razie potrzeby będę jeszcze rozbudowywał tą strefę dalej gdzieś w tamtą stronę. Teraz oczywiście, co nam się tutaj przyda, to jest woda. Poprowadzę sobie ją tutaj jakoś pod tymi drogami, tędy, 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 to połączę z tym, tak, tak i tak, ok, to mamy nawodnione, można jeszcze tutaj dać, żeby wszystko było, to miejsce jest już zajęte, ok, troszeczkę może krzywo będzie. Dalej, tak, pod tą drogą krajową też niech sobie jakaś rura idzie, tutaj i tutaj, ok, i mogę tak na przyszłość, żeby już mieć, mieć tutaj jakąś rurę, poprowadzę sobie ją właśnie pod tą drogą, pod tą drogą krajową, tutaj właśnie w te okolice, gdzie mamy te jakieś wieże ciśnień i inne rzeczy związane z wodą. Myślę, że to jest logiczne, żeby tu takie połączenie zrobić. Prąd. Prądu tutaj może nie być, ale raczej bym lin żadnych nie robił, chociaż liny mogą ładnie wyglądać, tak, żeby, żeby to troszeczkę bardziej naturalnie wyglądało. Na przykład gdzieś chociaż do tego miejsca, tak właśnie przy tej drodze. Tylko to bym wolał raczej robić bez przyciągania, tędy, tutaj, no akurat tamten kwadracik mi nie jest potrzebny, mogę te liny w ten sposób postawić, tu jakoś przy drodze, kawałeczek prostego, tędy, tędy na zakręcie, tutaj, no i idealnie pod elektrownię, tak, chociaż troszeczkę mi się to nie podoba na tym fragmencie. Zatrzymam sobie czas, bo odłączyłem je, nie, one i tak są podłączone, dobra. Ale, ale zatrzymam sobie tak na wszelki wypadek i pojedziemy troszeczkę bliżej drogi.
Tutaj, no i się połączę, połączę się z tym. Pięknie, dobra. Będzie to jakoś sensownie wyglądało, że, że jest elektrownia, od, od niej idą właśnie te przewody i tutaj gdzieś w tą strefę mm, biurową. Tylko już głębiej raczej bym z nimi nie wchodził. Tutaj powiedzmy, że wchodzą do ziemi i właśnie pod ziemią poprowadzę sobie to już takimi budyneczkami, tutaj pod drogą. Tak, tak, tak. No i kawałeczek w tą stronę. Jak już się tam podłączą jakieś budynki, to, to przekażą sobie dalej prąd. Myślę, że tyle na razie wystarczy. Czas sobie mogę włączyć. I teraz można by pierwsze co, właśnie, pierwsze co to zamalować jakąś strefę, żeby im powiedzieć w ogóle, co tutaj będzie. Także tutaj, tutaj, tutaj to całe sobie zamaluję. Tak naprawdę to też, bo tutaj przy rzece też chciałbym mieć raczej jakieś te wieżowce. Potem, zro- potem zrobię jakieś strefy tutaj. Okej, i jeszcze jedna rzecz, najważniejsza, to kliknąć, tak? Cluster I T, okej. No i wydaje mi się, że można by zacząć wyznaczać pierwsze strefy. Zacząłbym sobie może gdzieś tutaj. Następnie może takim pędzelkiem w tym miejscu. No i czekamy, aż one się zaczną budować. Widzę, że już piękne, piękne wieżowce powstają. Będzie tutaj chociaż troszeczkę widać. Tak, dobrze będzie, będzie dobrze, super. Może potem jeszcze one się jakoś poulepszają i będą jeszcze wyższe. To w sumie byłoby fajnie. Teraz jakiś może właśnie taki plac, park, czy, czy co mi tutaj wyjdzie. Hmm, coś właśnie takiego betonowego, tylko to chciałbym mieć bardziej tutaj jakoś na środku. Dobra, możemy to zrobić na środku. Do tego wykorzystałbym sobie może taką drogę. Taką drogę. Pytanie, czy to będzie jakoś super pięknie wyglądać. Zaraz zobaczymy. Hmm, I teraz ten park. No to nie jest za bardzo na środku. Nie, nie, nie. To mi się nie podoba. Hmm. Gdyby bardziej z tej strony, tak, to chyba trzeba by tutaj zrobić. O, mm, i teraz to powinno jakoś ładnie wejść. Na razie to tutaj postawię. Teraz przesunę go sobie gdzieś tak w to miejsce, tak. No mniej więcej. Zaleję sobie to w ogóle całe betonem, żeby, żeby widzieć, czy, czy, to, czy to jakoś sensownie wygląda. Troszeczkę większym pędzelkiem. Yy, cały ten środeczek betonem. Yy, to sobie tutaj wymażę. Okej, dobra. I teraz dopiero można by to jakoś mniej więcej na środku ustawić. No okej, no tu będą takie podłączenia, ale to powiedzmy, że jakoś tam bardzo nie będę na to uwagi zwracał. Yy, I teraz jeszcze przełączyłbym sobie na noc yy, i jakieś latarnie bym na przykład tutaj ustawił. Chwilkę, gdzie te latarnie były w parkach?
Tak, w parkach i tutaj, okej, wezmę sobie może jakąś taką latarnię, tylko nie pędzlem, tylko jakieś pojedyncze sobie właśnie bym tutaj poustawiał. Czy to byłoby sens jeszcze jakoś oświetlać? Dobra, powiedzmy, że tam już mają jakieś latarnie. Tutaj, tutaj, tutaj. I teraz jeszcze dosyć ważna rzecz, żeby, żeby to ciekawie wyglądało, żeby tutaj jacyś piesi serio chodzili. To wziąłbym sobie jakąś taką niewidzialną ścieżkę. No i gdzieś na przykład stąd przyciąganie chyba mam wyłączone, czy nie? Wyłączone, okej. No i gdzieś stąd, na przykład właśnie tutaj pod ten park, jakimś takim slalomem. Stąd można jeszcze gdzieś do tej drogi. Tutaj jakoś tak, tu z narożnika też jakoś, żeby się dało chodzić. Dobra, powiedzmy, że, że ktoś, ktoś może tutaj będzie chodził. Dzień włączyć? Nie, no dobra, pograjmy sobie chwileczkę na czymś takim. Pięknie. Ło. Dobra, <laughs> wystarczy oglądania. Może, może kiedyś trzeba by zrobić taki odcinek polegający tylko na oglądaniu tego miasta. Może, może na koniec serii, zobaczymy. Czyli to już tutaj pięknie mamy i teraz chciałbym tego jeszcze więcej, czyli w tym miejscu, tutaj, żeby zasłonić, no nie wiem w sumie co zasłonić, zasłonić inne wieżowce innymi wieżowcami. No dobra, może być. Może być taka zasłona. Jeszcze przy tej drodze bym sobie wyłączył kratki, żeby do tej nie były zepsute. No i teraz to na pewno bym chciał tutaj, ten środeczek, jak tam zapotrzebowanie? No spada, spada, chyba było większe na początku odcinka. Właśnie, bo jest zapotrzebowanie na te strefy handlowe, więc w takich okolicach myślę, że jak najbardziej. Tutaj powiedzmy, że w centrum też mogą być jakieś te budynki handlowe. Wiadomo, bez przesady, bez przesady za dużo tego raczej tutaj bym nie robił. No ale powiedzmy, że, że wychodzą z pracy, też jakieś zakupy sobie mogą zrobić, ewentualnie jeszcze jacyś turyści, którzy sobie poszli tutaj oglądać, też coś mogliby kupić. Okej, to całe już raczej bym sobie zamalował tymi biurami, tutaj też. Tutaj dalej w ogóle ciekawie, ciekawie to będzie wyglądać, że sobie pracują w takim wieżowcu dosyć wysokim, a tutaj obok już góry. To jest, to jest bardziej w sumie okolica na jakąś wioskę, na jakieś mniejsze domki. Także może troszeczkę niestandardowo, ale niech będzie. Tutaj gdzieś na przykład dotąd na razie to sobie wszystko też zamaluję. Te strefy, tak, tak, tak. Chyba że przy tej drodze też kratki wyłączę, to sobie mogę w ogóle schować. Tutaj sobie wyłączę kratki, no okej, nie, nie muszą aż tak do tej drogi się budować, to jest raczej droga wjazdowa. Czy wszystko zamalowałem? Jeszcze tutaj bym zamalował, no i mamy piękną, jasno-niebieską strefę. Tylko że w tym miejscu to ja potrzebowałbym raczej dużo parkingów, tak? Raczej dużo parkingów się przyda.
Yy, więc jakiś wjazd, jakiś wjazd w tych okolicach bym sobie zrobił. Yy, powiedzmy, że tylko właśnie, przyciąganie, powiedzmy, że gdzieś stąd. Yy, w ten sposób. I teraz yy, pokażcie mi te parkingi. Yy, na przykład po tej stronie takie mniejsze parkingi, cztery. Yy, do tego jeszcze tu bym sobie zrobił jakieś skrzyżowanie, na przykład dotąd. Te krateczki sobie tam powyłączam zaraz, spokojnie. Yy, spokojnie, za chwileczkę. Najpierw sobie muszę te parkingi tutaj poustawiać. Yy, no i teraz, jak mamy tutaj jeszcze jedną taką drogę, drogę, yy, to tutaj parking, tak? Tutaj na przykład parking. W sumie po drugiej stronie można by zrobić coś, coś takiego samego. Stąd na przykład tą drogę sobie jeszcze przedłużyć. Yy, dalej, tutaj, mam nadzieję, że jakoś tego tam nie popsuję bardzo. Yy, najwyżej będę jeszcze kombinował. Teraz drugi parking w tym miejscu. No i teraz pytanie. Yy, czy mi się to uda tak poprzesuwać, żeby to się wszystko zmieściło? Powiedzmy, nie, no na pewno się uda, dobra. Nawet nie trzeba chyba aż tak bardzo. Tak i to troszkę bym jeszcze odsunął, żeby też tak bardzo w te budynki nie wchodziło. Okej, dobra, coś takiego. Tą drogę sobie tutaj cofnę, tą drogę sobie cofnę. W tym pasie, w tym pasie to ja chciałbym, chciałbym jeszcze jakieś te takie małe parkingi. Raz, dwa. Hmm. Okej, okej, dobra, będzie dobrze, będzie dobrze. To sobie jeszcze kawałeczek tutaj przesunę. To może być w tym miejscu. Jakieś drzewka też tutaj będzie można zasadzić. No a te dwa parkingi po prostu bym sobie przesunął troszeczkę bliżej. Okej, te drogi wtedy nie muszą być aż takie długie. Ewentualnie może być droga z tyłu, dokładnie, może być droga z tyłu. Żeby jakoś uprościć ten przejazd, tylko to chyba musi być troszeczkę dłuższe. Yy, powiedzmy, że coś takiego tak, jakby chcieli naokoło, nie wiem, szukają jakiegoś miejsca parkingowego czy coś, yy, niech mają ten objazd naokoło. To jeszcze kawałeczek sobie przesunę. Raz, dwa, yy, trzy i cztery. Troszkę bardziej w tamtą stronę. Yy, Okej, tutaj właśnie jakieś drzewka będą. Chyba strefy mogę już wyłączyć przy tych, przy tych drogach. Tak, wydaje mi się, że to już mogę zrobić. To mamy drogę, tu mamy drogę, tu mamy drogę. I czy odzyskałem po cztery kratki wszędzie? Tutaj są trzy kratki, więc to będzie trzeba kawałeczek cofnąć. Tak i gdzieś tak tutaj mamy te krateczki. Aha, bo wróciły krateczki do tej drogi. Okej, mamy, super. Są po cztery, pięknie, czyli będzie taki parking tutaj w środku. Tu znowu wróciły kratki, tak, tutaj znowu wróciły kratki, czy nie?
Nie wiem. Coś... Dobra, nieważne. Niech tak już będzie, chociaż troszkę mi się to jeszcze nie podoba. Troszkę mi się to nie podoba, bo ten beton za bardzo wychodzi. To by trzeba jeszcze kawałeczek może cofnąć. Aha, a jak to cofnę, to one najdą na siebie. No w sumie, dobra, niech ten beton wychodzi, bo i tak tam jakieś wieżowce będą, więc to się powinno z nimi jakoś zlać i może to będzie dobrze wyglądać. Yy, zobaczymy, zobaczymy, chociaż no, tu mi się jeszcze nie podoba. Yy, za, za dużo czasu na tym, <laughs> za dużo czasu yy, na tym spędzam. Jeszcze to by trzeba przesunąć. No ale jak ktoś już dotrwał do tego momentu odcinka, to raczej lubi oglądać takie rzeczy. No w końcu to jest Cities Skylines, nie ma co tutaj budować na szybko, brzydko. Możecie łapkę zostawić, jak do, dotrwaliście do tego momentu yy, i wam się dalej podoba odcinek. Okej, w ten sposób. Yy, tutaj niech się budują, tak? No, trzeba poczekać, aż jakieś fajne, wysokie wieżowce tutaj powstaną. Yy, a teraz jeszcze jakieś drzewko. Okej, jedno drzewko, bez przesady. Yy, I można by na przykład jeszcze jakieś te nasze ulubione krzaczki, nasze, yy, moje, <laughs> ładnie one w tych parkingach wyglądają. Yy, tutaj taką linię, no ja bym poczekał jednak, z większą ilością krzaczków poczekałbym, aż, aż te wieżowce się wybudują, ale mamy strefę. Pięknie, chociaż właśnie, ona jest oświetlona bardziej z tej strony o tej godzinie, yy, więc stąd troszeczkę słabo wygląda, ale jak sobie zmienię porę dnia, no nie za bardzo, słońce stamtąd świeci, to o, o wschodzie tutaj może są jakoś ładniej troszeczkę oświetlone. No powiedzmy, ciekawie to może wyglądać, ciekawie to może wyglądać. Yy, pytanie, jak tam sytuacja z korkami, czy coś nie zrobiło się? Nie, no dadzą radę, pięknie tutaj będą przejeżdżać. Yy, I teraz, co ja bym chciał zrobić? Jakąś komunikację, bo nie chciałbym, żeby wszyscy mi tutaj wjeżdżali tymi samochodami, chociaż tak naprawdę nie ma tragedii, nie ma tragedii, ale na pewno chciałbym to troszeczkę poprawić. Myślę, że dobrym sposobem komunikacji, tak jak już wcześniej mówiłem, będzie to metro. Mamy tutaj dosyć blisko stację metra, więc tu się kawałeczek zakręci gdzieś w tą stronę. I właśnie ten ryneczek tutaj, ten plac jest idealnym miejscem na taką stację. Teraz jeszcze będzie trzeba sobie tutaj zejść pod ziemię z tymi torami metra. To było ło, minus dwadzieścia cztery, tak głęboko? No dobra, niech będzie, niech będzie minus dwadzieścia cztery. Czy tam dwadzieścia? Dobra, mniejsza z tym. Aha, tu jest minus dwanaście. A jakie to ma znaczenie? Kto to będzie sprawdzał, czy to jest równo? Stop, na chwilkę sobie... Tu się coś zepsuło? Nie wiem. Nie wiem, czy się coś zepsuło, mam nadzieję, że się zaraz naprawi. Przeciągnę sobie ten przystanek tutaj. Ci oczywiście smutni, bo im zabrałem. Macie tutaj dwa i to mi wygląda, że tu się coś zepsuło. Mniejsza z tym, to sobie naprawię najwyżej poza odcinkiem. Wiecie, o co chodzi, wiecie, co chciałem zrobić. Tutaj właśnie tą stację metra.
Yy, Okej, tak się jeszcze zastanawiam. Po pierwsze to bym przestawił tą godzinę, bo mi się troszkę to oświetlenie nie podoba. Yy, a po drugie, jakaś taka linia autobusowa. Gdzieś tak na przykład stąd tutaj, jakby ktoś nie chciał tamtym jeździć. Tutaj mamy taką pętlę. No, wydaje mi się, że taką krótką linię autobusową z tej pętli gdzieś tu. Zawsze to jakaś alternatywa dla metra. Więc, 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 aha, bo tutaj przystanków za bardzo nie ma. Zacznę może stąd, zacznę może stąd. I pojedziemy sobie gdzieś tutaj tak tymi chyba tyłami bardziej. Chyba bardziej tyłami. Tutaj jakiś przystanek. Dalej. Czy potrzeba nam aż tak dużo przystanków? Dobra, niech będą. Kawałek dalej. Tutaj przejedziemy sobie tym mostem. Tutaj za mostem. No i co? Zawracamy? Czy tu jeszcze coś? Tu jakiś przesiadkowy. Tak, tu się zrobi przystanek przesiadkowy. Z tej linii się wtedy go też przesunie w to miejsce. Tak, a tutaj skręcimy sobie w tą stronę. Hmm, ja bym troszkę przesunął to jednak. Okej, okay. Żeby też z tego metra było blisko na te przystanki. Pięknie. A ten przystanek przesunę sobie tutaj. Dokładnie, będą się mogli wtedy łatwiej przesiąść. Super, czyli mamy jakąś taką linię autobusową. Czy ja tutaj chcę coś jeszcze zrobić? Tak się zastanawiam. Wy się tutaj wybudowaliście, no coś nie za bardzo, to ja czekam. Najwyżej jak nie w tym odcinku, to w następnym się tutaj jeszcze coś pokombinuję, żeby było ładniej. No i co? Myślę, że troszkę więcej parkingów mogłoby się przydać. Tu jeszcze jest taka pusta okolica, w której idealnie może by jakiś parking pasował. To sobie może dam troszeczkę wyżej. No i co? Jakąś taką drogę. Chciałbym ją równoległą do tamtej drogi. O, właśnie. Czemu się tak wygina? Coś takiego. To się może tutaj wygiąć, jak najbardziej. Może być taki ładniejszy wjazd. Te kratki oczywiście się psują. Standard. I teraz po tej stronie mniejsze parkingi. A po tej stronie coś większego się zmieści? Może bardziej takiego? Nie, no dobra, już coś takiego dam. Po prostu tu. Hmm. To sobie tutaj kawałeczek przesunę. Tutaj jeden i drugi. Chodźcie w to miejsce, tak żeby to się o, ta, z tamtym betonem od razu zlało. Yy, tyle? Chyba tyle. Nie wiem, co, coś mało, ale też nie mam pomysłu teraz, jakby to zrobić jeszcze lepiej. Yy, na razie to ja sobie po prostu wyłączę te krateczki tutaj, wszystko się naprawiło, no tak. Yy, naprawiło się, no i jakieś ścieżki dla pieszych, dokładnie, ścieżki dla pieszych stąd by się przydały. Yy, to już bez przyciągania. O, tutaj jest idealne miejsce, nic się nie zepsuje, nawet jak tędy to zrobię. Yy, tak, I tutaj do tej drogi będą sobie mogli podejść, jak samochód zostawili. Yy, troszeczkę bliżej, tak, tak. Może to się nie zepsuje ten wieżowiec, troszkę słabo by było niszczyć wieżowiec, żeby <laughs> zrobić ścieżkę dla pieszych. Tak się chyba tego nie robi w rzeczywistości. Yy, chyba się tak tego nie robi, okej. Yy, no i jeszcze w środku tutaj jakieś ścieżki. Tutaj już niestety coś będzie trzeba poniszczyć. Yy, na przykład stąd takie przejście bym sobie zrobił tutaj do środka. Yy, no i to może być właśnie gdzieś skrót w te okolice, tak i tak. No niestety niszczenie wieżowców, żeby zrobić ścieżki. Yy, przejście dla pieszych w tym, w tym miejscu gdzieś. To sobie kawałeczek tutaj przesunę. Ok, wtedy tu sobie przejdą tym przejściem, potem tam jakoś na parking łatwo będzie dojść. Jeszcze tutaj jest taka dosyć pusta przestrzeń, w której ra- raczej jakaś ścieżka by się przydała. Chwilka, chwilka, nie droga, tylko ścieżka. Chwila, okej, dobra. Zgubiłem się. <laughs> Dobra. Stąd wychodzimy sobie tą ścieżką pięknie jakoś w tą stronę. Tutaj powiedzmy, że jakoś, jakoś tak dotąd i tędy. Ok, to można by jeszcze kawałeczek, znaczy troszeczkę poprawić. Przejście dla pieszych w tym miejscu się przyda. Yy, jeszcze, żebym mógł je przesunąć. Co jest? Aha, bo się mi się Move It nie włączył. Ok. Yy, to sobie tutaj kawałeczek przesunę pięknie. W tym miejscu jest potrzebne przejście? Raczej nie. Mają kawałek obok przejście, więc yy, to raczej będzie zbędne. Co z tą ścieżką jeszcze? Tutaj bym sobie ją yy, poprowadził. O, w to miejsce. Ale ludzie z tego sklepu uciekają. Yy, Okej, przejście dla pieszych jeszcze jedno. Tutaj. Yy, to sobie kawałeczek przesunę tędy coś. Dobra, jak już szaleć z tymi ścieżkami, to, to, to niech ich serio dużo będzie. Mm, gdzieś tak tą stronę może i po tych kratkach, żeby tego większego budynku nie zniszczyć. Okej, no coś takiego. Coś takiego, tutaj jeszcze coś do tej drogi. Nie no, do drogi krajowej raczej mi to nie będzie potrzebne. Yy, ale tak się jeszcze zastanawiam, żeby tu, żeby tu jakiś wjazd zrobić. Tak, jest w tym miejscu parking, jest droga krajowa, więc powiedzmy, że jak ktoś jedzie stamtąd, yy, to niech sobie już na przykład tutaj wjedzie pod takim kątem, pod takim. Okej, niech to będzie pod takim kątem, troszeczkę ciekawszym. Yy, tylko znowu w tym miejscu trzeba by może wyłączyć te kratki, tych kratek też tutaj, aha. Tych kratek tutaj też nie chcemy. Czy jakieś drzewka w środku ładniejsze? No na pewno, bo te jakieś losowe drzewka, które tutaj były, to można pousuwać. Tutaj nie ma, tutaj nie ma, ok.
No i co? Wydaje mi się, że to można po prostu zazielenić. Coś takiego bym sobie wziął. Jakimś większym pędzelkiem, o, i niech one w jakimś jednym stylu tutaj sobie będą. Na razie w ten sposób. A jeszcze, jeśli chodzi o jakieś krzaczki, czy tam te takie fajne różowe drzewka, to można by je tu jakoś w takiej linii zasadzić, tylko wydaje mi się, że one mogą być troszeczkę dalej od siebie. Troszeczkę dalej. Okej, coś takiego tutaj przy tej ścieżce, dalej gdzieś tak. Stąd tutaj już nawet takie drzewko jest. Hmm. Dobra, to sobie ręcznie może ustawię, żeby jakoś połączyć je z tym drzewkiem. To zwykłe odsunę, żeby też to jakoś tak bardzo na to nie nachodziło. Tego tutaj też wyrzucę jeszcze. Dajcie mi te drzewka. Dajcie mi te drzewka. Stąd sobie podjedziemy kawałek tutaj. To drzewo przesadzimy gdzieś dalej. Powinno tyle wystarczyć, też bez przesady. Tutaj, tutaj też można coś takiego zrobić. Powiedzmy, że tak i tutaj jeszcze jakieś takie jedno, dobra, niech będzie, to sobie w takim razie przesadzę pięknie. Po jednej stronie, nie ma co tego aż tak dużo dawać. Tutaj, dobra, tutaj też mogą być. Gdzieś tak na przykład, o, stąd będzie im tutaj się pięknie spacerowało między tymi biurami. To sobie jeszcze przesunę, ok. To jakoś może, o, bardziej, tak, gdzieś jeszcze mam jakieś ścieżki do nadrobienia? Chyba nie. No to co, wydaje mi się, że można by na tym dzisiejszy odcinek zakończyć. Jak jeszcze coś tutaj wymyślę poza odcinkiem, to, to może w następnym odcinku jeszcze się coś tutaj dobuduje. Oczywiście możecie pisać swoje propozycje w komentarzach, jakby jeszcze upiększyć tą strefę. Właśnie, tu jeszcze mamy troszkę miejsca. No więc kiedyś, czy tam w następnym odcinku to się dokończy. A teraz dziękuję wam bardzo za oglądanie. No i słyszymy się w następnym odcinku. Cześć, cześć!